Nareszcie, nowy patch. Minęły trzy tygodnie. W końcu ogarnął tę cholerną Lulu, Jinx, Vayne i inne tym podobne. Okej, a teraz zajmijmy się najdłuższym patchem w historii Ligi Legend, czyli dwoma nerfami i dwoma buffami. Pierwszy buff. Pamiętacie, jak Dianie zabrano jej obrażenia przeciwko stworom na pasywie, w sensie potworom w lesie, potem jej je dano, potem jej zabrano i teraz, potem jej dano kawałek tego, co jej zabrano i teraz jej dano ten drugi kawałek, czyli ostatecznie trzeci raz jesteśmy w momencie, w którym Diana pasywa zadaje trzysta procent stworom w lesie. Jednocześnie zwiększono podczas tego jej przelicznik A P, więc full clear powinna zrobić jakieś trzy dwanaście, a w momencie, w którym będzie miała troszeczkę więcej A P, to będzie one-shotować większość camp i będzie jednym z najsilniejszych junglerów prawdopodobnie. A, niezła zmianka. Dalej G P, który wydawało mi się, że radzi sobie bardzo dobrze, po obecnych zmianach dostał buffy, co mnie zdziwiło, troszeczkę ucieszyło, bo sam tym gram. Ale nie wiem, czy to nie jest przegięcie pałki. Rek'Sai, to jest całkiem fajna zmiana. Rek'Sai, widzicie, jest bardzo silna w wysokim elo, rzeczywiście. Problem jest to, że ma bardzo nietypowe, bardzo ciężkie do ogrania w jakikolwiek sposób ganki w porównaniu do jakiegoś takiego typowego spamiącego gankera, jak, nie wiem, Warwick czy Nunu. No to ganki Rek'Sai przechodzi przez najgrubsze ściany bez żadnego problemu, a nie jest Kaynem, więc ma dostępne od razu twarde C C, a nie tylko slowka, więc ona robi w zasadzie największy rozpierdziel w dżungli wraz z jakimś talonem na wysokim elo. To, co jest problemem, to to, że jest bardzo źle skalująca się. Ciężko cokolwiek dobrego robić w teamfightach, zwłaszcza kupując Prowler's Claw'a, to rzeczywiście powoduje, że twój midgame jest najsilniejszy. No i jest trudna. Ale to akurat nie jest problemem na wysokim elo. Tak czy inaczej, zmniejszono jej skalowanie, jak widzimy, zarówno na jej E, jak i cooldown na jej E, skalowanie znowu, startując od tej samej wartości. A tutaj nawet, nawet chyba zwiększono, tak? Na samym początku obrażenia, ostatecznie będą, będą one mniejsze z tym samym przelicznikiem. No, także to jest chyba całkiem okej zmiana, szczerze mówiąc, to, to mi się podoba. Fajnie, że Sona dostaje nerfy, bo jest niesamowicie denerwująca i ma niesamowicie duży win rate i nienawidzę na nią grać. Troszeczkę mniej armora, co super dużo nie zmieni, ale oczywiście troszeczkę. Mniejszy cooldown na E, to jest bardzo fajna rzecz. Także to jest tyle z postaci. Mamy jeszcze zmianę na Eclipse, żeby jego, dla melków tylko, żeby jego efekt miał cooldown osiem sekund, a nie sześć, co mi się bardzo podoba, bo dla melee postaci ten cooldown jest zdecydowanie zbyt mały. Force of Nature, którego staki będą trwały nie pięć sekund, tylko siedem. Jednocześnie zmniejszenie obrażeń z dwudziestu procent na dwadzieścia pięć procent. Także wow, całkiem fajnie będzie, myślę. Ten item teraz działał. To jest coś, co uwielbiam. To jest chyba najlepsza zmiana, jaką, jaka, jaka się pojawiła w tym patchu, czyli zmniejsze-, znerfienie Immortala. Immortal jest grany na Nie wiem jak, jak duży procent postaci, ale bardzo często gram grę i trzy osoby w mojej drużynie mają Immortala albo dwie. Jest niesamowicie zbyt silnym itemem, daje strasznie dużo obrażeń jak na fakt, że jest najbezpieczniejszym z itemów. Nie tylko już, jak widzimy, granych dla A D carry, ale bardzo często też dla jakichś dziwnego rodzaju fighterów, takich jak Viego chociażby, czy cokolwiek w tym klimacie. Także bardzo mi się podoba, że zostało zarówno zmniejszone o pięć jego A D, jak i, co najważniejsze, jego shield. Bazowy shield już zmniejszony o dwadzieścia pięć, ostatecznie zmniejszony o, zdaje się, sto pięćdziesiąt, bo mam nadzieję, że tutaj jest osiemset. Nie widzę, bo kurwa ktoś to przekreślił, nie wiadomo po co. E, także w tym momencie rzeczywiście ten item wydaje mi się, że będzie racjonalny. Dalej mamy Wit's Enda, któremu zostało zmniejszone Magic Resist o dziesięć, co mi się także bardzo podoba. Jednocześnie będzie się go też składać inaczej, będzie cięższy do złożenia, bo będzie się składał z pickaxa, więc nie możesz sobie tak okupić e, taniego e, chociażby longsworda, tak? No i dobra. Jeżeli chodzi o itemy, to tyle. Bardzo duża zmiana, bardzo ważnego e, summonera, także tym się też na chwilę zajmiemy. Teleporta. E, osobiście może wam też powiedzieć, co uważam o tej zmianie, że jest gównem. E, z prostych przyczyn. Na czym polega gra jakby całościowo? W dużym skrócie, tak, bo nie będziemy super się nad tym rozwodzić. Gra cię nagradza, jak każda gra, za robienie ryzykownych rzeczy i za robienie rzeczy dobrze, natomiast karze cię za robienie rzeczy źle albo za pójście na łatwiznę, dzięki temu ta opcja jest wtedy mniej opłacalna. Taka jest różnica między chociażby teleportem a Ignite'em. Możesz zagrać na topie Ignite'a, możesz zagrać na topie T P K. Bardzo możliwe, że zwłaszcza w niższych dywizjach ten Ignite da ci wygranie linii, jednocześnie teleport nie będzie game changerem, dlatego że na niższym poziomie niespecjalnie najczęściej nimi jest. Jednocześnie gra nie wzoruje się na tym, co się dzieje na niższym poziomie, tylko na wyższym, gdzie, tego teleport, gdzie teleportów jest bardzo dużo, zarówno na midlane'ie, na top lane'ie. Jednakże teleportować nie można tak o, dla beki. Po pierwsze, nie możemy przerwać teleporta, więc decyzja o nim musi być pewna, inaczej możemy bardzo dużo stracić albo po prostu umrzeć, czyli jest to już z góry ryzyko, dlatego cię na za to nagradza gra. Tak było do tej pory. Nie możesz tepekować z twojej linii w środku jej trwania, dlatego że prawdopodobnie przeciwnik ci przerwie tego T P K albo przynajmniej obije cię niemiłosiernie. Musisz mieć do tego też najczęściej spuszowaną linię, żeby nie stracić całego wave'a. Jeśli straciłeś całego wave'a, expa i, i golda i na T P ku nie dostałeś chociaż killa, nawet nie że asysty, tylko killa, to jesteś już do tyłu w goldzie, więc lepiej by było tego nie robić. Więc to jest naprawdę duże ryzyko. Więc dlaczego nagle ma być teleport słabszy? Nie rozumiem tego ani troszeczkę. I dla mnie jest to fatalna zmiana. No więc tak. Cooldown teleporta będzie trochę mniejszy, jak widzimy trzysta sześćdziesiąt sekund. Jednocześnie w momencie, w którym teleporta mamy na tym podstawowym jego formie właśnie trzystosześćdziesięciosekundowej od początku gry, to możemy teleportować się tylko do towerów, tak?
E, tutaj to mamy. E, w momencie, w którym minęła czternasta minuta e, i spadają tower plate'y, to wtedy możemy zacząć tepekować się do minionów, wardów i jakichś tam innych rzeczy ewentualnych, bo mam nadzieję, że to się nie zmieniło, że dalej się możemy teleportować do, nie wiem, latarni Thresha, Jarvana, cokolwiek. E, I wtedy ten cooldown rzeczywiście będzie wynosił dwieście czterdzieści sekund, czyli i tak więcej niż najniższa wartość, jaką osiągaliśmy na normalnym teleporcie. Także ja uważam, że ta zmiana jest niefajna. Będzie ona... Zmniejszenie cooldownu i tepekowanie się do towera spowoduje, że bardziej będzie ci się opłacało tepnąć na linię, żeby nie stracić pewnej ilości creepów, bo i tak będziesz miał tego teleporta względnie szybko, natomiast nie będziesz miał możliwości nigdy zagrania we wczesnym etapie, no bo czternasta minuta, e, teleporta na plecy przeciwnego botlane'u, co wymaga po pierwsze od twojego botlane'u umieszczenia warda, po drugie od enemy botlane'u niestrzyszczenia tego warda, po trzecie ciebie ustawiającego sobie prio na linii i mogącego wykonać ten teleport i dalej przecież ten gank może się nie udać. Tam roam. Więc to była naprawdę dobra mechanika, nie widziałem w niej żadnego problemu. Tak czy inaczej zostało to zmienione, więc musimy się do tego dostosować i tyle. Ok. Kiedy startuje się ranked, na których, na których e, tych no, e, serwerach? Trudne słowa. E, to sobie możecie oczywiście sprawdzić. Jeśli chodzi o te wysokie dywizje Master, Grandmaster, Challenger, e, to teraz nie będzie się D K-ować po dziesięciu dniach, tylko po czternastu D K-ować, czyli spadać przez to, że nie grasz. Nie będzie się tracić dwieście pięćdziesiąt L P dziennie, tylko siedemdziesiąt pięć i nie będzie się spadać do D jeden, tylko do D dwa. Zwłaszcza ta ostatnia zmiana to jest coś, co mi się przynajmniej podoba. Ja na, na ten moment jeszcze niestety tego Mastera w tym sezonie nie dałem rady wbić. Dostałem e, D jeden, to było najwyżej, co miałem, e, więc, e, więc powiedzmy, że na razie te pozostałe mnie nie dotyczą, ale to, dokąd spadają ludzie, którzy nie grają, to jest bardzo istotna rzecz, bo jak jesteś w D jeden, to najczęściej grasz oczywiście z D jeden o to, żeby mieć promo do Mastera. No i teraz pytanie, czy będziesz grał z samymi ziomkami, którzy spadli, dlatego że prawdopodobnie mają kupione konto i po prostu spadli nie grając, teraz zaczynają grać w tym diamencie i grają jak gówno i nie jesteś w stanie wyjść z tego D jeden. Mi się bardzo podoba to, że będzie się spadało do D dwa. E, także powiedzmy, że z samym promo gracze nie powinni mieć takiego problemu. Tak będą wyglądać piękne rameczki. Super, super. E, klasze, fiksy i tak dalej. Dobra, także jeżeli chodzi o tego super długiego patcha, to będzie tyle. Dzięki wielkie i widzimy się w następnym wideo.